Cześć, witam Cię w tym nagraniu, w którym opowiemy sobie, jak zwiększyć sprzedaż swoich usług o sto procent. Niezależnie, czy prowadzisz jogę, taniec, fitness, pilates, czy obojętnie jakie zajęcia grupowe, możesz właśnie użyć tych e, czterech punktów, aby pozyskiwać skutecznie nowych klientów, ale również właśnie zwiększać tą sprzedaż, tak? Ponieważ już na ten moment wokół Twojego studia, w Twojej okolicy jest minimum dwadzieścia trzydzieści osób, które mogłyby skorzystać z Twoich usług, ale z jakiegoś powodu tego nie robią. Również są osoby, które miały zetknięcie z Twoją ofertą, swoimi usługami i z jakiegoś powodu nie kupiły. I teraz właśnie sobie odpowiemy na te pytania, czemu tak się stało i jak następnym razem sprawić, aby rzeczywiście dwa razy więcej osób kupowało od Ciebie Twoje usługi w postaci chociażby kursów stacjonarnych, czy właśnie regularnych zajęć, może jakichś programów metamorfozy. To, o czym sobie opowiemy, działa na te wszystkie aspekty. Ok, pierwszym punktem jest to poznanie swoich klientów, tak? Poznaj swoich klientów. Niezależnie co robisz, niezależnie co sprzedajesz, możesz nawet sprzedawać żelazka, to i tak musisz znać potrzeby swoich klientów, czego oni rzeczywiście chcą, tak? Więc tutaj daję Ci takie cztery pytania, nad którymi warto się zastanowić. Z czym obecnie mierzy się Twój klient, tak? Jaki on w ogóle ma problem? Bo jeżeli chcesz coś sprzedać, no to klient, żeby coś kupił, musi mieć albo jakiś problem do rozwiązania, albo jakiś cel do osiągnięcia. Kupujemy coś z jakiegoś powodu. Chcesz lecieć, załóżmy, na wakacje, dlatego że załóżmy chcesz coś pozwiedzać, albo twoim problemem jest, załóżmy, wypalenie albo stres, tak? Albo chcesz przeżyć jakąś przygodę. Jest jakiś powód. Za każdą, za każdym kupnem stoi jakiegoś rodzaju powód. Więc tutaj warto się zastanowić właśnie nad takimi rzeczami, że z czym obecnie mierzą się twoi klienci. Jeżeli chodzi o usługi grupowe, często jest to coś takiego, no, załóżmy, jak ból pleców, jeżeli chodzi załóżmy o jogę, słabe rozciągnięcie, chęć wzmocnienia swojego ciała, duży natłok takich myśli, stres związany z codzienną pracą i chęć wyciszenia swojego umysłu, tak? Więc ty jako ekspert, jako osoba, która prowadzi te zajęcia, niezależnie co robisz, to wiesz tak naprawdę, w czym twoje zajęcia pomagają, do czego przybliżają taką osobę. Może to nie jest tak naprawdę jakiś problem, który ty konkretnie rozwiązujesz, ale może przybliżasz tą osobę właśnie do pewnego celu lub marzenia, tak? Czyli tutaj jakie ma cele i marzenia? Może jej celem jest być, powiedzmy, bardziej kobiecą i jakby poruszać się w bardziej kobiecy sposób, chociażby jeżeli chodzi, załóżmy na przykład o taniec intuicyjny, tak? Mogą być różne cele, różne marzenia i może właśnie Twoja usługa przybliża tą osobę właśnie do tego, więc musisz sobie odpowiedzieć na te dwa ważne pytania, jeżeli chodzi właśnie, czy Twój klient obecnie się z czymś mierzy, czy obecnie ma jakieś właśnie cele.
Dodatkowo warto zastanowić się nad czymś takim, w jakim miejscu w swoim życiu obecnie się znajduje, tak? Do kogo jest skierowana ta oferta. Czy ta oferta jest skierowana głównie właśnie na przykład do osób starszych, może do młodych matek z dziećmi, może do kobiet, które są aktualnie na etapie właśnie rozwijania swojej kariery i ich, ich, ich życie to jest tak naprawdę praca, dom naprzemiennie i szukają pewnego rodzaju odetchnięcia, tak? Albo zatraciły się może w karierze i chcą odnaleźć bardziej właśnie siebie, więc to jest takie miejsce w życiu, w którym się znajdują, tak? Jeżeli zrozumiesz, w jakim miejscu się znajdują, to też będziesz wiedziała, w jaki sposób komunikować swoją ofertę, tak? Dodatkowo, co takiego klienta najbardziej trapi, tak? Co go na co dzień właśnie trapi, z czym się, to jest podobne jakby z tym, co, z czym się mierzy, natomiast tutaj bardziej chodzi o coś takiego e, bardziej przewlekłego, tak? Więc jeżeli sobie odpowiesz na to pytanie, na przykład właśnie co go trapi, o czym myśli codziennie, jak wstaje, no to rzeczywiście będziesz mogła dużo skuteczniej zbudować rozwiązanie dla tego klienta i w ten sposób właśnie przedstawiać swoje zajęcia. Bo pamiętaj, i tu płynnie przechodząc do drugiego punktu, że sprzedajemy korzyści, a nie narzędzia, tak? Czym są narzędzia? Narzędzia to jest właśnie joga, taniec, pilates, zajęcia fitness, masaż i tak dalej, i tak dalej. Zaję- narzędzia to są po prostu nasze usługi. Ale my chcemy sprzedać korzyści, ponieważ ktoś może kompletnie nie wiedzieć, czym jest joga, ale interesują go właśnie te korzyści, bo wie, że na przykład ma ból pleców. Może nie wiedzieć nic kompletnie o pilatesie, ale wie, że łupie go w krzyżu od trzech miesięcy i to jest wystarczające. To jest właśnie ta korzyść, którą on chce na przykład osiągnąć, czyli zdrowe plecy, więcej energii, plecy bez bólu, odkrycie swojej kobiecości, tak? Uwolnienie emocji z ciała, redukcja stresu, większa klarowność. Sprzedajemy te korzyści. Więc o narzędziach tak naprawdę należy mówić zaledwie dwadzieścia procent, a osiemdziesiąt procent należy mówić o korzyściach. I zobacz, jak ładnie nam się to łączy. W momencie, kiedy załóżmy podczas rozmowy z takim klientem wiesz, że z czym obecnie się mierzy, jeżeli chodzi załóżmy o ból i tak dalej, to nie będziesz mu non-stop opowiadać jakby o jodze, ale zaczniesz skupiać się właśnie o tym, jak jego plecy mogą zostać wzmocnione, co dzięki temu będzie ta kobieta mogła robić. Może właśnie mówi, że jej największym utrapieniem teraz jest to, że nie może wziąć swojej małej córki na ręce, bo od razu bolą jej plecy. To wtedy właśnie można powiedzieć, że po takim kursie, tak, czy właśnie po regularnych zajęciach w pewnym momencie będzie w stanie mogła sobie wzmocnić core i podnieść swoją córkę, tak? To jest oczywiście przykład, ale wracając właśnie do początku, że ludzie tak naprawdę kupują rozwiązania, coś za tym musi się mm, wiązać. Więc zastanów się tak naprawdę podczas właśnie rozmowy ze swoimi klientami, zastanów się, czego oni tak naprawdę potrzebują, co ich trapi, jakie mają cele i marzenia, a następnie dostosuj te korzyści, które płyną z twojej usługi. Więc mniej skupiania się o tańcu, mniej skupiania się na takich aspektach technicznych, a że badania wywodzą, że to i to i tak dalej. Nikogo to tak naprawdę nie interesuje. Ta osoba, jeżeli ma jakiś ból, ma jakąś potrzebę, kliknęła w twoją, powiedzmy, reklamę, zadzwoniła do ciebie do studia, Przyszła na jakieś zajęcia pierwsze i tak dalej, dlatego że ma jakiś konkretny cel. Jeżeli Ty dobrze ten cel poznasz, rozpoznasz go i dowiesz się na te, temat tego celu więcej, to będziesz w stanie przedstawić swoją usługę właśnie w taki sposób, że ta osoba pomyśli, o, to w końcu jest coś, czego szukałam. Czyli nie kolejne jakieś zajęcia godzinowe i tak dalej, ale tu ta kobieta, powiedzmy, ma właśnie jakiś plan, plan, jakiś kurs i tak dalej, aby pomóc mi w rozwiązaniu mojego problemu. Więc to, jak komunikujesz właśnie swoje usługi, jest tutaj bardzo, bardzo ważne, wręcz witalne. Tak? Nie musisz za dużo zmieniać w swoich usługach, ale po prostu dawać pewność ludziom, że to, w jakim etapie się znajdują życia obecnie, to właśnie Ty masz na to na przykład rozwiązanie. Możesz im w tej ścieżce pomóc i to jest głównym Twoim właśnie zadaniem podczas takiej sprzedaży. Mów zrozumiałym językiem dla klienta. Unikaj takich słów jak pranayama, asany albo integracja wielopoziomowa astralnej matrycy duszy. Nie wiem, czy ta ostatnia akurat istnieje, ale czasem mam właśnie takie wrażenie, kiedy ktoś opowiada mi o swoich usługach i nie mam zielonego pojęcia, o czym mówi. I tak właśnie też czuje się Twój klient, tak? Więc wymieniaj po prostu te słowa zamiast właśnie pranayama, mów ćwiczenia oddechowe zamiast asany, możesz mówić pozycję w jodze i tak dalej, i tak dalej. Mów językiem zrozumiałym, ponieważ pamiętaj, to, że Ty jesteś ekspertem w jakiejś dziedzinie, to, że Ty skończyłaś trzystugodzinny kurs, nie znaczy, że ta osoba również ma tą samą wiedzę, a bardzo często właśnie tej wiedzy po prostu nie ma. I te osoby nie wiedzą o tych narzędziach, nie wiedzą o tym słownictwie, co ty do nich mówisz, wiedzą jedynie, że mają jakiś problem, coś ich boli, mają stres, mają duszności, mają natłok myśli, mają słabe ciało i tak dalej, i tak dalej. Oni tylko wiedzą o tym, dlatego mów ich językiem. To nie jest miejsce, aby się popisywać swoją wiedzą, czego to ty nie wiesz, jakich słów nie znasz i tak dalej, ponieważ jeżeli ktoś przez większość rozmowy nie będzie rozumiał, o czym ty do niego mówisz, to twoja wiarygodność w jego oczach po prostu spada. Tej osobie odpala się wtedy taka lampka, nie rozumiem nic z tego, co ta osoba mówi, ta osoba, widzę, mówi, rusza ustami, ale nic do mnie nie dociera, nie podejmę decyzji o zakupie, bo nie wiem, na co się pisze, tak? Ta osoba wtedy zaczyna się zaciskać i bronić, ponieważ boi się, że zgodzi się na coś, czego na przykład nie chce, bo kompletnie ciebie nie rozumie. Więc upewnij się, że twój rozmówca doskonale rozumie twoją ofertę, tak? Zadawaj pytania. Pytaj, czy jest to dla ciebie jasne. Zaangażuj tą rozmowę, tą osobę, żeby też coś ci opowiedziała, żeby ci odpowiedziała. Nabierz takiej pewności, że nadajecie na tej samej stronie, tak? A nie, że ty gdzieś już odleciałaś ze swoją całą ofertą, narzędziami, słownictwem i tak dalej, a ta osoba tylko ślepo przytakuje i czeka, aż ta rozmowa się skończy, bo nie wie w sumie, o co chodzi. Dlatego to musi być aktywna rozmowa i przede wszystkim musisz mieć tak naprawdę na uwadze, żeby ta osoba opowiadała więcej o sobie, tak? Pamiętaj, że prawdziwa sprzedaż odbywa się wtedy, kiedy to właśnie ta strona kupująca opowiada o sobie, o swoich problemach i tak dalej i w pewnym momencie, jeżeli ty trafnie zadajesz pytania, to ona sama siebie przekonuje, że rzeczywiście potrzebuje twojej usługi i na tym polega tak naprawdę skuteczna sprzedaż, a te elementy, o których sobie mówimy, mają zrobić wyłącznie właśnie tako, takie podwaliny pod to, aby ta sprzedaż mogła wystąpić, tak? Więc tutaj chcemy mieć również pewność, że nasz klient nas w pełni rozumie. I ostatnia kwestia jest to pozyskuj aktywnie nowych klientów. Zaczniesz sprzedawać swoje usługi z większą lekkością i pewnością, kiedy wiesz, że na jedno miejsce w Twojej szkole jest pięć osób, tak? I to jest również, to się tyczy tego samego w momencie, kiedy chcemy podwyższać ceny, czy kiedy właśnie mówimy o swoich usługach, ponieważ jeżeli wiesz i boisz się, że jeżeli ta osoba powie nie, to ty nie będziesz miał z czego opłacić kolejnego rachunku albo właśnie dokładać ze swojej kieszeni, to podejmujesz po prostu takie akcje, czasem nawet nielogiczne, na bazie strachu, na bazie lęku. Zgadzasz się może na pewne współpracę z pewnymi osobami, z którymi byś nie chciała współpracować, tylko dlatego, że właśnie czujesz ten stres spowodowany brakiem uczniów. W momencie, kiedy pozyskujesz aktywnie nowych klientów i widzisz, że na przykład z tą osobą nie chcesz współpracować, to możesz jej odmówić tej współpracy. To jest wspaniała wolność i, i dzięki temu możesz budować właśnie swoją szkołę na ludziach, z którymi rzeczywiście ty chcesz pracować, tak? Ale w momencie, kiedy masz ograniczony dopływ tych klientów, to musisz godzić się na to, co masz, tak? Aby się po prostu utrzymać i nie jest to wymarzona sytuacja. No i tak jak mówię, w momencie, kiedy też masz tą pewność, że ty masz tych uczniów, że jak nie ta osoba, to następna, to ty możesz opowiadać z lekkością o swojej usłudze, z większą pewnością, nie musisz się bać właśnie, nie musisz uważać na swoje słowa, czy ta osoba się przekona, czy nie i tak dalej. Możesz po prostu mówić prosto z serca, bo wiesz, że jeżeli nie ta osoba, to zaraz właśnie czekają kolejne trzy, aby od ciebie kupić, tak? I daje to dużo większy, powiedzmy, taki flow, lekkość i pewność w tym, co robisz. W dzisiejszym odcinku tak naprawdę to wszystko. Mam nadzieję, że te cztery wskazówki pomogą Ci e, zwiększyć Twoją sprzedaż Twoich usług. Natomiast gdybyś chciała rozpocząć na poważnie swoją przygodę z biznesem, przygotowałem dla Ciebie również trzymiesięczny program agencyjny, gdzie w każdym miesiącu robimy dla Ciebie właśnie kampanie reklamowe, które pozyskują od dziesięciu do dwudziestu osób na kursy premium w Twojej szkole co miesiąc przez trzy miesiące i dodatkowo każdy miesiąc ma jakiś motyw przewodni. W pierwszym miesiącu uczymy się właśnie skutecznej sprzedaży. Pokazuję Ci, jakie pytania zadawać, jak prowadzić sprzedaż, jak brać zadatek bezzwrotny, tak, że już tydzień czy nawet dwa tygodnie przed startem takiego miesięcznego kursu masz już pieniądze na koncie i spokojnie czekasz na to, aż te zajęcia się zaczną i nie masz tego stresu, czy grupa się uzbiera, czy nie. To jest miesiąc pierwszy. W drugim miesiącu uczymy się od razu podnoszenia cen.
Ponieważ to, że mamy przypływ znowu nowych ludzi, możemy sobie pozwolić na umiejętne podnoszenie cen swoich karnetów, czyli zajęć dziennych oraz kursów, tak? Kursów właśnie stacjonarnych, które będziemy promować i już na samej tej akcji w drugim miesiącu jesteś w stanie zarobić dodatkowe dwa tysiące złotych, nie zmieniając tak naprawdę nic oprócz komunikacji, którą my Ci właśnie umożliwimy. A w miesiącu trzecim dostajesz dostęp do naszych warsztatów typowo biznesowych dla właścicieli szkół jogi, pilatesu, tańca oraz fitness oraz uczymy Cię sprzedawać programy premium, programy trzymiesięczne, powiedzmy grupy pięcioosobowe, gdzie jest transformacja trzymiesięczna i z takich grup możesz zarobić nawet do piętnastu tysięcy złotych. Więc jeżeli interesują Cię również takie grupy kameralne, grupy premium, chcesz, żeby Twoje studio było kojarzone właśnie bardziej z taką marką premium, gdzie jest mniej osób, ale te programy są konkretne, trzymiesięczne, dostarczają konkretnych rezultatów, to myślę, że ta oferta może być dla Ciebie i link znajdziesz poniżej pod tym nagraniem. Natomiast dzisiaj to wszystko. Trzymam za Ciebie kciuki. Wszystkiego dobrego. Cześć.